Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale House of Makeup. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym trochę sobie wspólnie ponarzekamy, ponieważ przedstawię Wam moim zdaniem najpopularniejsze, najczęściej powielane i najgorsze nawyki makijażowe, które niestety, ale mogą nas niechcący postarzyć. Jak widzicie, połowa mojej twarzy jest pomalowana, więc wyglądam trochę jak Nikkie Tutorials w jej słynnym odcinku Power of Makeup. Natomiast my takiego odcinka dzisiaj nie będziemy robić. Ta część twarzy jest pomalowana poprawnie, żebyście po drugiej stronie twarzy mogli zobaczyć kontrast ze stroną pomalowaną w sposób postarzający. Zapraszam do oglądania. A jak zapewne możecie słyszeć, jestem dzisiaj taka trochę pociągająca i mam zmieniony głos, ponieważ szaleje jakiś wirus, po prostu najgorszy. Nie możemy wszyscy się wyleczyć. Każdy w naszym domu jest chory. Na szczęście, jeżeli chodzi o mnie, to mam nadzieję, że to już jest ostatni dzień choroby. Czuję się dobrze, ale niestety ten głos jeszcze jest trochę zmieniony, więc mam nadzieję, że mi wybaczycie, jeżeli będę trochę skrzeczeć, ale może to nawet pasuje do dzisiejszego odcinka. Zacznijmy od pierwszego błędu, który moim zdaniem jest naprawdę poważnym błędem, który może spowodować, że będziemy wyglądać naprawdę niekorzystnie. I błędem tym jest podkreślanie brwi zbyt mocno, co moim zdaniem naprawdę masakrycznie dodaje lat. Oczywiście, że wyraziście podkreślone brwi mogą dodać nam uroku i sprawić, że makijaż będzie komponował się pięknie, natomiast jeżeli chodzi o taki zbyt mocny rysunek, to moim zdaniem nie ma nic gorszego. Takie mocne podkreślanie brwi wynika z pewnego rodzaju mody instagramowej, która była trochę silniejsza jeszcze około 2 lat temu, natomiast dzisiaj naprawdę cały czas to zauważam i chciałabym powiedzieć Wam, nie wiem już po raz który, ale jest to dla mnie bardzo ważny temat, że brew może być podkreślona ładnie, wyraziście, ale nie musi być w 100% perfekcyjna, ponieważ może tą perfekcyjność zauważymy my jako makijażyści, że brew jest idealnie symetryczna, ale na przykład kobieta, która wychodzi spod rąk makijażysty, który bardzo mocno podkreśli jej brwi, może nie dość, że czuć się źle, to jeszcze może usłyszeć od całego swojego otoczenia, że wygląda jakoś dziwnie, wygląda jakoś inaczej i że te brwi kompletnie jej nie pasują. I ja do mojej niepoprawnej strony przygotowałam pomadę do brwi z Afektu. To jest pomada, którą lubię, natomiast trzeba dosyć ostrożnie się z nią obchodzić, ponieważ ona ma właśnie taką rzadszą konsystencję. Jak wiecie, ja na co dzień pracuję z pomadą z firmy Pupa, która jest troszkę bardziej przysuszona, natomiast o wiele łatwiej jest się z nią obchodzić. I zobaczcie, tutaj nałożyłam tylko odrobinę więcej tej pomady na pędzel niż powinnam, a podkreślenie brwi już staje się bardzo graficzne. I jak widzicie, podkreślam tą brew jeszcze w jeden bardzo ważny sposób, czyli w taki, w którym nie widać skóry pomiędzy włoskami. Tutaj ta skóra jest widoczna, więc brew pomimo tego, że jest pogrubiona, nadal wygląda naturalnie. A tutaj pomaluję ją tak, żeby tych prześwitów nie było widać i zobaczycie, co się wydarzy.
I zauważcie, moi drodzy, że ja z taką samą intensywnością podkreśliłam całą brew. Oznacza to, że nasada, czyli początek brwi, jest równie mocny co końcówka i przez to całość wygląda naprawdę ciężko. To, co jeszcze zauważam, to jest element podkreślania obszaru pod łukiem brwiowym korektorem w sposób bardzo graficzny, czyli po prostu ten korektor jest nałożony bezpośrednio na skórę i nie jest w żadnym stopniu łagodzony. Ja zawsze ten korektor pod łukiem brwiowym rozmazuję sobie pudrem, żeby całość wyglądała delikatniej, a nie lubię, kiedy ta linia jest taka mocno graficzna i odcięta. Zaraz Wam pokażę. I tak wygląda zbyt mocno podkreślona brew. Dodaje ona powagi, dodaje ona lat i wkomponowana w cały makijaż naprawdę może przytłaczać. Przechodzimy teraz do kolejnego błędu, jakim jest zbyt ciężkie podkreślanie oka. I kurczę, wiecie co, kiedyś już mówiłam o tym w filmie, ale cały czas stale to widzę, ta moda się nie kończy, ten błąd jest stale powielany, więc ja chyba będę musiała jak Katarynka o tym powtarzać. I ten błąd bardzo często widuję w programach telewizyjnych. Nie wiem dlaczego, ale te panie, które są w wieku dojrzałym, mają zawsze w tych metamorfozach po prostu tak ciężkie i tak czarne oko, że po pierwsze nie idzie ich poznać, a po drugie naprawdę widać, że one nie czują się w tym dobrze, ale jako że jest to program telewizyjny, to oczywiście należy powiedzieć, że jest super, a każdy z nas jest w stanie odczytywać takie, wiecie, niewerbalne emocje i naprawdę widzimy, że dana kobieta w danym makijażu nie czuje się komfortowo. Jeżeli ktoś ma ku temu predyspozycję, czyli ma na przykład taką, wiecie, bardziej południową urodę albo jest do takiego makijażu przyzwyczajony, to super, ale pamiętajcie, że makijaż odmładzający ma sprawiać, że nie tylko dobrze wyglądamy, ale też się dobrze czujemy. I tutaj w tym zbyt ciężkim oku chciałabym ten temat połączyć z poradami, które bardzo często widzę, a raczej czytam w magazynach dla kobiet. I ta porada polega na tym, że jeżeli chcemy zrobić sobie super wystrzałowe wieczorowe oko, to wystarczy, że nałożymy sobie kredkę w formie bazy, rozetrzemy ją i wklepiemy na ten obszar czarny albo ciemny cień. Zobaczcie, co się wtedy wydarzy. Moją bazową kredką będzie kredka Too Faced, którą swoją drogą naprawdę bardzo lubię i to jest kredka 24 Hour Waterproof Long Wear Eye Shadow and Eyeliner Pencil. Ledwo to przeczytałam, ponieważ prawie cały napis jest wytarty. I nakładam ją zgodnie z zaleceniami na całą powiekę ruchomą oka. O, wszystko ładnie, pięknie, wklepuję palcem. O, na razie jest fajnie, ale teraz zgodnie z zaleceniem wbiję sobie czarny cień na nałożoną wcześniej kredkę i będę używała cienia z palety Tune. To jest też bardzo dobrej jakości cień. Żeby nie było, że używam samych bubli. Dobra, nawet postaram się rozetrzeć sobie dokładnie granice pędzelkiem. Dołożę minimalną ilość cienia.
No i proszę bardzo, voila, tak to wygląda. Naprawdę nie lubię tej porady, ponieważ uważam, że jeżeli już pracujemy z ciemnymi cieniami, to musimy wiedzieć, jak się z nimi obchodzić i nie będę Was oszukiwała. Nie ma tutaj takiej prostej, złotej rady, która pozwoli Wam na wyczarowanie pięknego, ciemnego smoky eyes w minutę albo dwie. Trzeba trochę czasu poświęcić i żeby tak ciemny i intensywny makijaż wyglądał dobrze i nie postarzał, to naprawdę trzeba popracować z cieniami przejściowymi, z cieniami przyciemniającymi, które nadadzą kształt naszemu makijażowi oka. A niestety, kiedy czytam te porady naprawdę z uporem maniaka, w których dowiaduję się, że wystarczy jakakolwiek kredka, na którą nałożymy ciemny cień i nic więcej nie musimy robić, nie musimy pracować z żadnymi dodatkowymi pędzlami, to niestety nóż mi się w kieszeni otwiera, więc moje drogie panie, jeżeli chcemy zrobić sobie naprawdę fajny makijaż oka, po pierwsze nie musimy pracować na bardzo ciemnych kolorach, ponieważ nie tylko takie nadają się moim zdaniem do wieczorowego makijażu, a po drugie, jeżeli już taki chcemy wykonać, to naprawdę zróbmy to porządnie. Kolejnym błędem jest wykańczanie makijażu wieczorowego zbyt długimi rzęsami. I myślę, że to słowo wykańczanie ma mnogie znaczenie, ponieważ nie tylko jest to dopełnienie makijażu, ale również jego zniszczenie. I to jest też taki błąd, który bardzo często niestety zauważam i uważam, że jeżeli nie ma takiej potrzeby, to naprawdę nie musimy decydować się na bardzo długie kępki. Jak widzicie, ja w ogóle rezygnuję ostatnio z rzęs i czuję się z tym bardzo dobrze. Nie oznacza to, że ja jestem teraz przeciwniczką sztucznych rzęs, absolutnie nie, ale chodzi mi o to, że niepoprawna technika aplikacji albo kępek, albo rzęs całościowych może absolutnie zrujnować nasz makijaż, sprawić, że pod wpływem ciężkości tych rzęs oko będzie wyglądało na jeszcze bardziej obciążone i jeżeli wybierzemy zbyt długi model, którego jeszcze dodatkowo nie przytniemy nożyczkami, to możemy spotęgować efekt opadającej powieki i naprawdę się postarzyć. Czyż ja nie wyglądam świetnie? Rzęsy nie dość, że są za długie, to jeszcze podkreślają efekt opadającego kącika oka. I to jest w ogóle model, którego szczególnie nie lubię, czyli takie rzęsy bardzo długie i bardzo rzadkie. Jeżeli nie chcecie na niego trafić, to raczej odradzam Wam zakup tych rzęs Makeup Revolution, czyli rzęs Wispy Lashes. Kolejny naprawdę postarzający błąd to używanie zbyt jasnego podkładu. I to jest porada, która wędruje po prostu niczym viral od wielu lat i ja nie wiem dlaczego cały czas z uporem maniaka jest powtarzana i to też jest, nie ukrywam, porada, którą bardzo często zauważam w pismach dla kobiet. Ja nie wiem, kto te rady wymyśla, ale na pewno nie są one korzystne. Słuchajcie, jeżeli chodzi o zbyt jasny podkład, to utarło się, że jest to, taki odświeżający element makijażu, który dodaje nam uroku, a ja uważam, że wręcz przeciwnie. Skóry dojrzałe bardzo często niestety są poszarzone i obciążone Plamami pigmentacyjnymi i potrzebują ożywienia. A kiedy nałożymy na nie zbyt jasny podkład, to wydarza nam się bardzo podobna rzecz do pokrycia zasinienia zbyt jasnym korektorem. Staje się tylko bardziej szaro i to jest po prostu najgorsze, co możemy sobie zrobić. Oczywiście, że nie każdy musi być fanem opalenizny, tak jak ja, natomiast ja jestem zdania, że używanie podkładu ton w ton albo nawet pół tonu ciemniejszego sprawia, że po prostu wyglądamy młodziej, wyglądamy świeżej i wyglądamy piękniej. I ja specjalnie przygotowałam dzisiaj podkład, który naprawdę lubię, żeby tutaj nie było zbyt wielu zmiennych, czyli podkład Bourjois Always Fabulous, tylko w odcieniu o wiele za jasnym dla mnie. Moja twarz zaczyna nabierać niesamowitego kształtu i już zaczynamy zauważać, jak bardzo różnią się obydwie strony pomiędzy sobą. Z tej strony mam taki efekt skóry lekko muśniętej słońcem, odmładzający, natomiast z tej wyglądam chyba bardziej jak Morticia Addams i mogłabym wyszykować się na Halloween, a niestety, ale jest to naprawdę bardzo częsta porada i zauważcie, że ten podkład i tak nie jest bardzo biały, ja i tak nie wybrałam takiego bardzo, bardzo kontrastującego koloru, tylko podkład trochę jaśniejszy, on się tylko trochę odcina i już niestety bardzo niekorzystnie wygląda. A teraz przechodzimy do techniki, na którą naprawdę musicie uważać, jeżeli macie zmarszczki pod oczami. Ta technika to nic więcej jak baking, jakże popularny w internecie. Sama lubiłam stosować tą metodę, ale do pewnego momentu, ponieważ na dłuższą metodę ona przesuszała moją skórę. Czasami można wykorzystać tą metodę tak doraźnie, jednorazowo, ponieważ jest to metoda, która rzeczywiście wpływa na zwiększenie trwałości makijażu, natomiast pamiętajcie, że możecie się na nią zdecydować tylko i wyłącznie, jeżeli Wasze zmarszczki pod oczami nie są duże. Jeżeli się one pojawiają, to mogę Wam praktycznie zagwarantować, że baking, czyli nałożenie pudru w większej ilości na kilka minut i późniejsze jego usunięcie bardzo podkreśli Wasze zmarszczki pod oczami. Jestem zdania, że jeżeli tych zmarszczek nie chcecie podkreślać, o wiele lepiej będzie, jeżeli zdecydujecie się na małą ilość pudru pod okiem albo w ogóle z niej zrezygnujecie na rzecz tam wklepywania sobie tego korektora co jakiś czas, ale baking niestety nie sprzyja nam, jeżeli chodzi o niepodkreślanie zmarszczek pod okiem. Ja ten baking pod moim okiem pokazuję Wam bardziej po to, żebyście wiedzieli, co to jest za metoda dla osób, które jeszcze o niej nie słyszały, ponieważ ja dużych zmarszczek pod oczami nie mam, więc ten baking tak mocno mi tych zmarszczek nie podkreśli, natomiast mówię Wam to ku przestrodze. Kolejnym nawykiem, który często się zdarza, jest używanie zbyt szarego bronzera do konturowania twarzy, który jeszcze jest nałożony w niepoprawny sposób. Przygotowałam dzisiaj paletkę Kat Von D Shade and Light, która ma właśnie takie Chłodne odcienie bronzerów i one naprawdę nie wyglądają dobrze. Jestem zdania, że takie odcienie po prostu nie dość, że dodają nam lat, to jeszcze sprawiają, że makijaż niestety nie wygląda świeżo. Ja muszę Wam powiedzieć, że bazując na swoim doświadczeniu i pracując właśnie z osobami, które życzą sobie takiego makijażu odmładzającego, wiem, że nawet lepiej wyglądają bronzery o lekko cieplejszym zabarwieniu niż te zbyt chłodne, które po prostu sprawiają, że nasza buzia wygląda smutno, szaro i źle. I pokażę Wam jeszcze, jak niepoprawnie nałożyć bronzer i czego unikać. I zobaczcie, z tej strony bronzer mam nałożony wzdłuż kości policzkowej, czy też jarzmowej, jak to się profesjonalnie mówi. I to sprawia, że moja buzia jest taka bardziej promienna, taka, wiecie, wyższa. Natomiast z tej strony nałożę bronzer poniżej kości policzkowej. O Jezu, ja zapomniałam chyba, jaki on jest mocno napigmentowany. Zobaczcie, jak tym można sobie zrobić krzywdę. Właśnie dlatego go nie lubię i nie używam. O, i teraz chyba się ziściło to, co zawsze powtarzam, że zbyt mocno napigmentowane produkty mogą zrobić nam krzywdę. A naprawdę staram się nie nakładać dużo na pędzel. Co to jest w ogóle za koszmar? I to byłoby wszystko, jeżeli chodzi o konturowanie twarzy w formie niepoprawnej. W formie poprawnej nakładam bronzer również na czoło oraz na skroń, co daje mi efekt skóry muśniętej słońcem. A w formie niepoprawnej nakładam bronzer tylko i wyłącznie na to miejsce, pomijając czoło. I stwarzam sobie w ten sposób bardzo smutny niestety efekt. Teraz zdejmę baking, ale powiem Wam, że te rzęsy są tak długie i tak niewygodne, że mimo, że ja jestem przyzwyczajona do noszenia rzęs, to te po prostu czuję. Chociaż mimo wszystko, zobaczcie, nie spodziewałam się, bo dawno bakingu nie robiłam, ale zobaczcie, jakie ja mam tu zmarszczki pod oczami. Moi kochani, przygotowując się do tego odcinka, zastanawiałam się, czy jako jednego z błędów nie podać używania zbyt mocno matujących produktów do makijażu twarzy, ale wiecie co? To już chyba mamy za sobą i każdy wie, że twarz, która wygląda promiennie, zazwyczaj nosi na sobie znamiona rozświetlenia, czyli na przykład jakiś pigment na oku albo właśnie dobry rozświetlacz na twarzy. Natomiast stwierdziłam, że chyba częstszym błędem, który zauważam niestety na Instagramie, jest absolutne przesadzanie z rozświetlaczem. Jasne, że każdy może mieć swój gust, natomiast często, kiedy widzę jakieś zdjęcia makijażowe, w których na przykład osoba, która ma wykonany makijaż, ma tutaj mocne zmarszczki i ma tutaj tak drobinowy rozświetlacz, że po prostu stwierdzam, że coś takiego nie powinno zaistnieć. Jeżeli tutaj pojawiają się mocne zmarszczki, to albo możemy z rozświetlacza zrezygnować i na przykład użyć rozświetlającego różu, albo jeżeli te zmarszczki są jeszcze takie, wiecie, nie najmocniejsze, to można użyć rozświetlacza satynowego, czyli takiego delikatniejszego. Ale stosowanie drobinowych rozświetlaczy niestety dodaje nam lat i sprawia, że te zmarszczki są mocniej podkreślone. I mam, słuchajcie, rozświetlacz Natalie Beauty. Ten odcień bardzo lubię na dekolcie, ponieważ on się pięknie mieni, natomiast dla mnie osobiście w makijażu twarzy to jest po prostu za dużo.
O, i widzicie, to jest taka bardziej trochę jakby tłustawa forma tego rozświetlacza, więc on na tym bakingu i tak się nie najlepiej przykleja, ale nie szkodzi. Chodzi mi tutaj o to, żeby pokazać Wam po prostu, czego nie robić. O, i nawet pomieszam to jeszcze z tym drugim, żeby ten efekt takiego za mocnego rozświetlacza był jak najbardziej widoczny. Widzicie, w niepoprawnym makijażu jest trochę tak, że jak poprzedni element nie został zrobiony dobrze, to ten kolejny będzie wyglądał gorzej i każdy kolejny gorzej i gorzej i gorzej. Dlatego też tak ważne są te właśnie schematy, o których Wam mówię i ta kolejność, którą Wam powtarzam, ponieważ tak jak teraz widzicie, tutaj rozświetlacz powinien wyglądać mocno, a przez to, że nałożyłam za duży baking, to ten rozświetlacz i tak nie wygląda tak, jak wyglądać powinien. Słuchajcie, i to jest właśnie złe malowanie się i zbyt ciężka ręka. Tutaj nałożyłam sobie ten rozświetlacz, wiecie, używając mgiełki utrwalającej, żeby spotęgować ten efekt. Natomiast musiałam ratować sytuację i bardzo fajnie, że się tak stało, ponieważ jak widzicie, jak patrzę na wprost, to robi mi się trochę taka skorupka, w ogóle całe moje włosy są w brokacie. Dlatego też tak ważne jest przestrzeganie odpowiedniej kolejności makijażu i kiedy tego pudru i tego wszystkiego nakładamy za dużo, to niestety, ale pozbawiamy się możliwości uzyskania lekkiego makijażu, więc tak trochę przypadkowo, ale wyszedł mi całkiem fajny i sensowny kolejny punkt. Jeszcze jednym błędem, który zamyka nam oko i naprawdę dodaje nam lat, jest używanie zbyt małej ilości cienia właśnie na obszar pod okiem. Wiele osób boi się, że kiedy podkreśli dolną powiekę tak grubiej, to makijaż będzie przytłaczający, a nic bardziej mylnego. Kiedy poprawnie podkreślamy powiekę górną, kiedy mocno tuszujemy rzęsy bądź doklejamy kępki, to musimy zadbać o odpowiednie proporcje i o to, żeby makijaż na dolnej powiece powiększał nam oko, a nie zamykał. A właśnie nałożenie tego cienia zbyt, zbyt cienko zamyka nam oko. O, zbyt cienko i niestety graficznie. Odpowiednie rozcieranie cienia wydawać by się mogło, że jest czymś bardzo oczywistym, natomiast niestety cały czas gdzieś tam powtarzalnym. W związku z czym, jeżeli nie chcemy dodawać sobie lat makijażem, musimy odpowiednio rozcierać granice cieniowania. Śmiesznie wygląda. Kochani, na koniec jeszcze chciałabym powiedzieć dwa słowa o pomadkach. Jeżeli chodzi o odpowiedni dobór pomadki, to musimy pamiętać o tym, że jeżeli nasze usta są zbyt mocno wysuszone, to naprawdę nie musimy decydować się tylko i wyłącznie na matowe pomadki, ponieważ wszyscy ich używają i są modne. Oczywiście, że można znaleźć takie matowe pomadki, których wykończenie jest bardzo dobre, są one komfortowe w noszeniu i nie powodują takiego nadmiernego wysuszenia ust. Natomiast jeżeli Wasze usta mają tendencję do wysuszenia, to pamiętajcie, że na przykład jeżeli chcecie uzyskać efekt trwałych i pięknie wyglądających ust, to możecie zastosować moją ulubioną metodę, czyli nałożenie matowej pomadki na całe usta i błyszczyka na środek. I właśnie takie połączenie da Wam trwałość i lekkość, ponieważ takie zbyt mocno matowe, wysuszone usta, które jeszcze od tego wysuszenia mają tutaj taką, wiecie, taką granicę, nie wyglądają dobrze. Więc jeżeli chcecie makijażem się odmłodzić, to raczej zastosujcie usta błyszczące.
No, to makijaż skończony. To teraz możecie napisać w komentarzach, ile lat dalibyście mi, patrząc na moją poprawną stronę i na niepoprawną stronę. Ja nie będę ukrywała, bardzo źle czuję się w tym makijażu. Ta brew to po prostu wygląda tak koszmarnie, że wstydziłabym się wyjść na ulicę, ponieważ uważam, że wyglądam bardzo mocno i tak złowrogo, tak agresywnie. I oczywiście błędy, o których Wam dzisiaj mówiłam, były błędami, które nie tylko zauważyłam, obserwując Instagram, prasę i media społecznościowe, ale są to również błędy, które uważam, że naprawdę dodają kobietom lat i bazowałam nie tylko na moich upodobaniach makijażowych, ale również na mojej wieloletniej pracy z klientami. Napiszcie mi koniecznie w komentarzach, jakie są Waszym zdaniem najbardziej postarzające błędy makijażowe. Jestem ciekawa tego, co Wy zauważyliście. Póki co dziękuję Wam za oglądanie. Ja chyba muszę już się zmyć z tej strony, ponieważ nie mogę na siebie patrzeć. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Sobie życzę, żebym w następnym odcinku już nie była taka pociągająca, żebym już wyzdrowiała w pełni. I jeżeli odcinek był dla Was przydatny, to czekam na Wasze kciuki w górę, subskrypcje i do zobaczenia następnym razem.